Czy wiesz, że w środku Holandii znajduje się pustynia? Nie, to nie Sahara. To Park Narodowy Loonse en Drunense Duinen. Jeden z największych ruchomych wydm w Europie.
Jest pięknie i rzeczywiście Holandia ma pustynię. Nie sądziłam, że będę musiała ciągnąć rower przez tyle piachu.
Rowerem przez pustynię Holandii. Jedziemy!
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj mamy przepiękną pogodę w Holandii i zabieram Was na przecudowną wycieczkę rowerową w naszych okolicach. Wyruszamy z Helmond, mamy do pokonania sześćdziesiąt pięć kilometrów, jedziemy w stronę Tilburga. Czeka nas bardzo fajny vlog, będzie to vlog rowerowy. Spakowaliśmy rowery i idziemy szukać piasku. Zatem serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o bagażnik, mamy bagażnik Thule Velo Compact dziewięć dwa sześć. W kanale zobaczycie również filmik, jeżeli chodzi o ten model. Dobra, dojechaliśmy do miejsca docelowego, do parkingu. W opisie zobaczycie też parking. Za pół kilometra zaczyna się ścieżka. Ścieżka jest wytyczona przez aplikację Komoot, również udostępnię Wam, żebyście mieli wgląd do trasy. Brabantse Sahara, jedna z największych ruchomych wydm w Europie, słuchajcie, ma trzy i pół tysiąca hektarów, także jestem bardzo ciekawa tej trasy. Cała trasa ma około dwudziestu sześciu kilometrów, także całkiem wymagająca. Są z nami dzieci, a też wyzwanie dla Kacpra, bo Kacper będzie miał taką w sumie, bo Kacper będzie miał w sumie taką swoją pierwszą dłuższą trasę, także niecałe trzydzieści kilometrów. No i jest to nie lada wyzwanie. Jesteśmy teraz w Udenhout. Tutaj zaczyna się właśnie ta trasa rowerowa. Tutaj zaparkowaliśmy autko. Zaczynamy tą rowerową przygodę. Właśnie wchodzimy do Narodowego Parku. Jeżeli chodzi o sam park, dostał oficjalnie nazwę Parku Narodowego w dwa tysiące czwartym roku. Wcześniej po prostu nie było to oficjalnie. Ten park już istnieje od wielu, wielu lat. I my będziemy pokonywać tą trasę. Od naszego parkingu pokonaliśmy pięć kilometrów. Tutaj mamy pierwszy piknik, bo oczywiście wszyscy są głodni, a mamcia zrobiła naleśniki, także zjemy naleśniki i zaczynamy tak naprawdę tutaj tą trasę. Widać pierwsze wydmy.
I zobaczcie, jak jest pięknie i rzeczywiście Holandia ma pustynię. Wydmy cały czas się przemieszczają jak na prawdziwej pustyni. Z bardzo ciekawych informacji, pustynia nie została utworzona naturalnie. Jest to niestety obraz tego, że wycinane są lasy. W średniowieczu tutaj wypasano owce. Zniszczono wtedy glebę i wiatr zrobił swoje. Ludzie zniszczyli darni i korzenie i rzeczywiście tutaj ten piasek zaczął wędrować. Także jest tutaj efekt tak naprawdę nienaturalny. Zrobiliśmy dopiero siedem kilometrów, także zbieramy się i jedziemy dalej. Na trasie są różne restauracje, gdzie można wypić kawę, zjeść. Także też w bardzo takich magicznych miejscach. My akurat mamy lunch ze sobą, ale chciałam Wam tylko pokazać, że są tutaj miejsca, gdzie można odpocząć po takiej jeździe, po spacerze. Są to takie klimatyczne miejsca, restauracyjki z pięknym widokiem. Dzisiaj jest dwadzieścia cztery stopnie w Holandii. Odpukać. Mogę powiedzieć, że nie możemy narzekać na pogodę, bo od półtora miesiąca nie pamiętam, kiedy tak lało w Holandii. Jest naprawdę bosko. Kacper pokaże tym czterolatkom, że można jeździć na rowerze i zrobić dwadzieścia sześć kilometrów! Słuchajcie, ja wam tego pokazuję czterolatka, ale ten czterolatek jest taki trochę leniwy. Także z tym starszym nigdy nie było problemu. Zawsze był taki mega aktywny i ma dużo e, siły i energii. Jednak ten czterolatek, no <laughs> trzeba go motywować. Także cały czas gdzieś mówię, że lody czekają na końcu. Albo Lamine Yamal już zaczął wyścig. dziewiętnaście numer już prawie startuje, wyścig zaczyna. I prawie meta. Pokonaliśmy prawie czternaście kilometrów, pozostało trzynaście. Zrobiliśmy sobie w połowie drogi pauzę. Tutaj za nami jest restauracja i tutaj jest też miejscówka z wydmami. Mam akurat gratis filtr, trzydziestka. Świetny pomysł. No i słuchajcie, tutaj z tej perspektywy te wydmy wyglądają tak. No powiem Wam, że wyglądają naprawdę zarąbiście.
Słuchajcie, zjedliśmy lody, wyjechaliśmy tylko troszkę dalej, znowu piękna miejscówka, także znowu się zatrzymaliśmy. E, teraz ciężko z dłuższą jazdą. E, także zobaczcie w ogóle za mną, jakie cudowne miejsca. E, na piknik, na spędzenie czasu ze znajomymi. Naprawdę mega. Zostało nam jeszcze trzy ostatnie kilometry do naszego parkingu. Robimy pętlę. E, powiem Wam szczerze, że jestem w szoku. Nie spodziewałam się e, tutaj takich widoków. Cisza, natura, dzikość. Holandia to nie tylko tulipany i kanały, ale również wydmy, piasek i spokój. Dla miłośników przyrody i lubiących spędzać tak aktywnie czas, serdecznie polecam tą trasę. W opisie filmu będzie pełny opis trasy, jak również link do tej trasy w aplikacji Komoot. Także serdecznie polecam, przepiękne widoki, super można się zresetować, także my już kończymy tę imprezę i jedziemy w stronę parkingu. Jeżeli dotrwałeś do końca i podobał Ci się materiał, daj serdecznie łapkę w górę. Jeżeli e, lubisz takie wyprawy e, rowerowe, na pewno nie będzie to jedna, nie ostatnia. E, subskrybuj kanał, e, daj łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz e, i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć! dwadzieścia siedem kilometrów. Gratulacje. Pierwsze dwadzieścia siedem kilometrów, panie. E, jak się czujesz? Powiedz.
Fajnie.
Fajnie. Opłacało się tyle jechać?
Tak.
A fajne były widoki?
Tak.
Tak? A co Ci się najbardziej podobało?
Lody.
Lody. No i super. Give five.